Siema, siema, siema. To co, lecimy? Kolejne. Mi się wydaje, że misje poboczne znowu robimy. Tutaj wyśpij się po śmierci i może idź do krawędzi. Dobrze. Jak tutaj nigdzie nie można, no to
This is The Feed, brought to you by Grateful Abbott.
do głównej lokalizacji.
I'm sure you all.
Ile? A, znowu te 200 metrów. No nic, no to biegamy, biegamy. No, sorry.
Yet more collateral damage and innocent deaths have been reported in your wake.
O Jezus.
We are scrubbing the records, but we are displeased.
Okej.
Very displeased.
A, ty mnie tak nie interesujesz.
This is The Feed, brought to you by Grateful Abbott.
Mam nadzieję, że mogę tą babkę potem kuźwa zabić.
I'm sure you all felt the rumble.
I baga na górze mam. O. To kuźwa jest. Gdzie muszę? Tutaj. To jest Nod. Kosmodrom. Dobrze, Nod. A z Nod to będzie węzeł. No, ja chyba kuję wyjście do menu głównego. Jeden gracz znów. Znaczy szybko się ładuje. No, może nie aż za szybko. <laughs> Dobrze. 500 metrów. No to nic, śmigamy tam.
Uuu, a jest tutaj ziomek do ulepszenia. Jeśli się nie myli, mam dwa komponenty. Mam trzy nawet. O kurwa. Dla broni. Chyba nie. No to następnym razem. Dobrze. Wrakowisko. Dobrze, 300 metrów. To wrakowisko tutaj były kuźwa niezłe skurwysyny. No. Dobrze, leży. O kurwa, to chciałem. Kurwa, gin. No, gin. Dobrze. Pipap szmato. Kuźwa, szczerze mówiąc, to oni są w 23 widziałem tam. Okej.
Your wanton murdering of innocents reveals you for an amateur. We expect better. A CGT operative is a professional.
Dobrze, jeden leży, drugi leży. 180. Mogę górą iść? Czekaj. O, skrzyneczuśka. Okej. To na górze jest ten.
O, komponent podstawowy. Dobrze. Dziękuję. Kurwa, 28. Okej. O kurwa. Nie, to jest tutaj za dużo ich jest. Nie, kurwa, dobrze. Dobrze jest. Kurwa. Nie, ja stąd spierdalam. Co, nie mogę tam wejść? Dobrze, mam go. Ja pierdolę, no kurwa, ile was jeszcze tutaj jest? No, idź już, idź, idź, szybko, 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 szybko. Okej. Mać, no. No i gdzie się tu dowodzi? Tutaj. Ja potem szedłem na około. Dobrze, jeszcze jeden tutaj został.
O. Dobrze. O, górą. Dobrze, to idziemy górą. Skrzynka. To byłem już wcześniej u ziomka. Kurwa, jeszcze tędy. Kurwa, jeszcze tutaj. Ja pierdzielę, nie? To jest... O, gdzieś idzie tutaj. Mam jeszcze trochę. Jeszcze jedna apteczka tam została, ale ich jest kurwa od zasrania kuźwa dużo, a ja dużo obrażenia nie zadaję. Czy już nie zadaję tak dużo obrażeń. Są też poziom wyższy ode mnie. Idziemy tędy. Okej. Tędy, bo oni się szybciej zabija. Dobrze. Zamasowane, wow. No 100 metrów tam niby mam, ale kurwa muszę tutaj wszystko wyczyścić.
Okej, on leży. On leży. On leży. Kurwa mać, no. Okej. Muszę iść z powrotem. Chociaż po tę jedną apteczkę. Lepiej to niż nic, kurde, nie. Powstrzymaj włamanie. Ale chyba się już włamali tam, kurwa, bo ja tylko w tej wefcie, kuźwa, biegam. Więc tu jest jakiś komponent. To jest successful, dobrze. Jest na strój. Naprawdę. No kurwa, jeszcze on tutaj był i ten tam jest. Myślałem, że... Kurwa, już życie w dupę. A nie, jest tutaj jedna apteczka. No dobrze. 52 metry.
Low rank bounty detected. Act accordingly.
Że... Jest jeszcze z tyłu. Okej, mam go. Ja go bym powinien szybko zrobić.
No. O. W ogóle. Jeszcze tu coś jest? Chyba nie. No nie, jest skrzynka. Dobrze, i teraz co ja mam? Choć to Wiota czy coś tam. 64 metrów. A to jest ten chłop, który tam leżał. Aby mógł od razu tą misję tam zrobić. No ale okej. <laughs> Tutaj kurwa jebany leży. Mission kurwa complete. Mission complete. No, punkty doświadczenia dostałem 70 tysięcy. To jest już trochę. Szkoda, że tutaj nie widać. A nie widać. 70. O kurwa, 352. No. Pancerz. O kurwa. 50, 50, 52, 55. Jep. Jep. Uff. Jep. Nogi. Nogi, nogi, nogi. Jep. Też tam wszystko fiolety, nie. Niech będzie. Ulepszenie, co to jest? Wypuszcza chmarę też macy, który wyszukuje ataku wrogi. Zwiększa magnes energii, takie przeładowań i prędkość przeładowania. Okej. Łączymy dodatkowy kredyt za każdym razem, gdy jakiś podnosi się. Nie potrzebuję. Nagrodę mam te dwa pancerze szczegółowe, mam jakieś inne. Dobrze, to na tym akurat kończę odcinek i następnym na pewno już śmigamy dalej główną misją, bo tutaj to nie zrobię, jakieś przeładowania dziwne zrobić. To przepis zbagowany, jak widać, bo mam jeden z jednego przepisu.
I ten koleś to jest poziom 28. Więc ja się teraz trochę męczyłem, nie? Więc ja mam dopiero poziom 24. A następna główna misja to ma poziom 22 do zrobienia, więc no jest okej, nie? Dobrze. To tymczasem.